W Polsce trwa medialny atak na pompy ciepła, a eksperci twierdzą, że to prorosyjska dezinformacja. Paweł Lachman, szef organizacji promującej te urządzenia, bije na alarm. Wskazuje na jeden portal, który w zaledwie szesnaście dni opublikował dwadzieścia dwa artykuły uderzające w pompy ciepła. Każdy z nich straszył gigantycznymi rachunkami, awariami albo zakazami, zachęcając Polaków do pozostania przy węglu i gazie. Według ekspertów to podręcznikowa technika siania strachu, żeby ludzie bali się zmian. Celem ma być podważenie zaufania do transformacji energetycznej i uniezależniania się od paliw kopalnych. Inni dziennikarze potwierdzają, że ten sam portal w identyczny sposób atakował wcześniej farmy wiatrowe. Co więcej, z serwisem ma być powiązana osoba objęta sankcjami U S A, dlatego pojawił się apel do rządu o jego zablokowanie.